Bum, cześć, siemanko, z tej strony Patryk i witam Cię w kolejnym odcinku z Jak budować w Minecraft na moim kanale. Dzisiaj, zgodnie z tym, co było widać na miniaturze, zbudujemy sobie willę w górach. O to zresztą też prosił jeden z widzów. Jeżeli już teraz ten projekt Ci się podoba, to doceń moją pracę, zostawiając w pełni darmową subskrypcję, dołączysz tym samym do elitarnego grona moich widzów. Możesz również zostawić łapkę w górę i jakiś fajny komentarz, na który z przyjemnością Ci odpowiem. Jeżeli chodzi o wnętrze tej willi, no to już Wam pokazuję. Mamy do niej dwa wejścia, jedno znajduje się tutaj, powiedzmy to jest takie pierwsze wejście, gdzie sobie tutaj wchodzimy. Jak widzicie, mamy tutaj sporo miejsca. Myślę, że to jest idealne miejsce na jakiś właśnie składzik albo takie, wiecie, bardzo pomieszczenie takie gospodarcze na zasadzie, że wiecie, tu macie crafting, piecyki i tak dalej. To wszystko polecam umieścić sobie tutaj. E, tutaj powyżej możemy sobie zrobić naprawdę wypasiony salon i osobiście to bardzo rekomenduję. Ponadto tu mamy drugie wejście, ale do tego, jak ono wygląda, przejdziemy za chwilkę. Wchodzimy sobie na górę, no i tu oczywiście polecam sobie zrobić sypialnię, biuro i tak dalej. Myślę, że to naprawdę, no i oczywiście ten widok na góry. No moi drodzy, myślę, że naprawdę nikt takiej willi u Was na serwerze nie ma i myślę, że naprawdę każdy będzie chciał e, taką posiadać, więc serdecznie zapraszam, pokażę Wam, jak ją zbudować. Teraz na ekranie wyświetla Wam się lista materiałów potrzebna do zbudowania tego projektu. Jak widzicie, mało tego nie jest, więc w świerkowym lesie spędzicie naprawdę dużo czasu, ale wierzcie mi, opłaca się, zresztą sami widzieliście. Teraz z kolei wyświetlają Wam się wymiary potrzebne do zbudowania tego domku. Jak widzicie, za duże one mimo wszystko nie są, ale ten domek jest naprawdę okazały i znajdziecie w nim naprawdę sporo miejsca dla siebie. Ewentualnie zawsze możecie go sobie powiększyć, jeżeli macie taką potrzebę. Pamiętajcie tylko, że wszystkie wymiary są podawane od tej kratki do tej kratki, od tej do tej, później od tej do tej, od tej do tej i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że to jest zrozumiałe, także bez przedłużania. Przejdźmy może do budowania. Oczywiście jak zawsze będziemy budowali sobie ściana po ścianie, także zacznijmy sobie od przedniej ściany. Na początku tutaj sobie zaznaczmy wejście w tym miejscu, powiedzmy gdzieś tutaj, albo jak chcecie możecie zrobić tutaj, to już tak naprawdę tylko od Was zależy. Podnosimy sobie tutaj na trzy, tu dodajemy czwartą kratkę i ok, tu sobie podnosimy, tu akurat jest tyle fajnie, że ta podstawa nie ma w ogóle cobblestone'a, znaczy cobblestone'a, cobblestone'a to ona ma dużo, ale nie ma w ogóle e, tego. E, czego nie ma w ogóle? Nie ma w ogóle okien, więc tu naprawdę nie ma żadnej filozofii, nie? I tak naprawdę tu jest ten nasz czwarty poziom. Teraz tutaj robimy sobie kolejny raz, dwa, trzy, elegancko, raz, dwa, trzy, super, tu sobie robimy, dostawiamy cyk, dodajemy raz, dwa, trzy, tu tak samo, raz, dwa, trzy i to już mamy zrobione. Nawet możemy sobie od razu na cztery to podnieść, tutaj zrobić coś takiego, tylko tutaj widzicie, pamiętajcie, że tu musi być e, trzy kratki, dlatego widzę, że tutaj sobie, o, powinienem w tym miejscu to zrobić, e, coś takiego, o, i teraz jest git, bo tu powinny być trzy kratki. No niestety, tak to jest, jak się troszeczkę inne wymiary stosuje. I teraz tak, o, tutaj robimy sobie e, coś takiego, żeby było okno w taki oto sposób, tu dostawiamy ciach. Tu oczywiście dodajemy sobie podłogę w tym miejscu, tu ponownie dodajemy sobie okno w taki oto sposób.
żeby to nam wszystko ładnie wyglądało. Tu możemy sobie dać podłogę. No i tu oczywiście robimy sobie wyjście, czyli robimy sobie po prostu w taki oto sposób najprościej jak się da, żeby tu nie kombinować. Teraz tak o, tutaj robimy sobie od tej ściany raz, dwa, trzy odstępu i podnosimy sobie, jak macie tutaj podłogę, no to na jeden wyżej, tu robimy dwa odstępy, znaczy tutaj zrobimy od, od wejścia, zróbmy, tu, tu jest wejście, czyli robimy raz, dwa, trzy, cztery i później raz, dwa, trzy i podnosimy sobie do góry. Mamy coś takiego i jest ok. I teraz tak, o, tu sobie wykładamy oczywiście w taki oto sposób, żeby tu nam to ładnie, pięknie wyglądało. E, przeciągamy sobie aż, no powiedzmy możemy dotąd, o, i teraz robimy sobie coś takiego elegancko, żeby nam to ładnie wyglądało. Wszystko się zgadzało. Dodajemy sobie płotki tak naprawdę i tutaj tą część mamy zaopiekowaną, nie jest nam to już do niczego to potrzebne. Jeżeli chcecie, możecie sobie zrobić na równo z tym, czyli możecie sobie tu wyciąć, tu jeszcze dostawić i tutaj zrobić coś takiego dopiero. Jeżeli chcecie mieć to tak naprawdę wszystko bardzo równo, symetrycznie, to jak najbardziej możecie coś takiego zrobić. Teraz tutaj robimy coś takiego, że tu będziemy robili w ten sposób, nie? Czyli tak naprawdę okna będą, znaczy okna, tu będziemy robili dach. I teraz tak, o, jeżeli chodzi o dach, no to tu jest standardowo robimy sobie taką przeplatankę. Tu nie ma żadnej większej filozofii. Jakby ktoś się tam próbował doszukiwać czegoś takiego bardziej złożonego, no to niestety tutaj tego nie znajdzie. Jest tu najprostszy dach na świecie, czyli robimy coś takiego. No to on się prosz-, troszkę bardziej skomplikowany zrobi później. Tu dodajemy sobie coś takiego. Ciach, ok, dostawiamy sobie znowu do góry, lecimy, żeby to nam było już tutaj ładnie, pięknie zrobione. Tu mamy ciach, ciach, no i oczywiście ciach, ciach. E, tu nam się wszystko zgadza. Tu dodajemy sobie jeszcze tylko pół płytki, e, w taki oto sposób. No i wyciągamy to o jeden. Tutaj również dodajemy sobie pół płytki i wyciągamy to o jeden. Tu oczywiście tego się pozbywamy. Tego o. Ok, no i teraz tak o, tu podnosimy sobie standardowo ciach, ciach. Teraz tutaj podnosimy sobie do góry tak naprawdę do maksimum, czyli mamy tutaj o, dotąd. E, tutaj tak naprawdę sobie zabudowujemy, ponieważ to nam do niczego potrzebne nie będzie, czyli sobie to zabudowujemy w taki oto sposób. Mm, tutaj myślę, że możemy sobie zrobić, e, tak naprawdę nie musimy nic tutaj robić, po prostu dostawiamy sobie taką, bo tu będzie, tu będą się okna ładnie zamykały, więc jest ok. I tak naprawdę jeżeli chodzi o przód naszego domku, to to już mamy zrobione, możemy przejść do lewej strony. Jeśli o tą część chodzi, no to tutaj też standardowo sobie to przeciągamy, żeby to ładnie nam wyglądało. Ciach, ciach, podnosimy sobie tu na wysokość cztery, tu na wysokość trzy, w taki oto sposób, żeby to wszystko fajnie wyglądało. Ok, to mamy. I teraz tak o tutaj po wewnętrznej stronie robimy sobie oczywiście coś takiego, bo tu będą nasze ściany. No i tak o, tu robimy jedno okno, no to to już mamy, ciach, ciach, tu robimy drugie okno, żeby nam się też wszystko ładnie zgadzało. No i tu robimy trzecie okno tak naprawdę w tym miejscu również.
Żeby również nam się to zgadzało. Tu podnosimy sobie do góry i tu też nam się tak naprawdę wszystko zgadza. Teraz tak o, tu dodajemy sobie cobblestone'owe schodki w taki oto sposób. Ok, to mamy zrobione. No a tutaj natomiast robimy sobie coś takiego, że dodajemy sobie o w ten sposób tak naprawdę dookoła jedziemy, mamy coś takiego zrobione i jest ok. Tutaj jeżeli chodzi o to, bo nie wiem, czy będę <laughs> robił jednocześnie dach, robimy coś takiego. Ok, takie, <laughs> takie, taki jeden odstęp powiedzmy od tego, żeby nam się to wszystko zgadzało, no bo ponieważ tutaj będziemy robili sobie zaraz oczywiście e, nasz dach, czyli będziemy tutaj dostawiali sobie o w ten sposób, e, ciach, ciach, żeby nam się to zgadzało, no i tu będziemy mieli w ten sposób, nie? Teraz nie wiem, czy jest sens teraz od razu Wam pokazywać dach, ale pokażę Wam na wszelki wypadek e, i myślę, że sobie go skończymy później, bo nie chciałbym tracić sto procent czasu na budowę dachu, bo dach możemy sobie pstryknąć palcami i zrobić, jak pokażę Wam jedną stronę. O. Mamy coś takiego, no i tak naprawdę później jedziemy już tak naprawdę do góry pojedynczo. I z czego to robimy? Robimy z tego, z tej woskowanej, zwoskowanej miedzi. Z tego to robimy, nie? No i tu oczywiście tak samo, ale to będziemy do tego zaraz sobie przejdziemy, dlatego dach zrobimy osobno e, później, nie? Także przejdźmy tutaj do lewej strony. Znaczy do tylnej części naszego budynku, o, do tego miejsca. Jeżeli chodzi o tylnią część, robimy ją dokładnie tak samo jak poprzednio, czyli tutaj dodajemy sobie na trzy, na trzy, o, w taki oto sposób. Tu sobie podnosimy trzy, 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 tu będzie czwarta, ok, tu nam się to zgadza. No i tu pamiętajmy, że musi być ponownie tak samo to zrobione, czyli robimy coś takiego, ok, tu będą stały nasze filary, ciach, i tutaj ponownie na środku będziemy mieli raz, dwa, tu musi być na środku jakoś trzy, czyli mamy o coś takiego. Tak będą stały nasze filary, tu przeciągamy sobie w ten sposób, tu robimy dokładnie tak samo jak poprzednio okno, czyli tutaj od wewnątrz dostawiamy sobie ciach, ciach, ciach. E, tutaj ponownie robimy tak samo, czyli podnosimy sobie ciach w ten sposób, no i tu oczywiście również dodajemy sobie wyjście w taki oto sposób, żeby nam to się wszystko ładnie zgadzało. O, czy ja się zmieszczę? O, zmieściłem się. No to nie jest ze mną jeszcze aż tak źle. Dobra, i teraz tak o, tutaj od tego robimy raz, dwa odstępu, podnosimy sobie na wysokość, e, tutaj raz, dwa, trzy, cztery, <laughs> raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć kratek, nie? Tu tak samo na środku robimy odstęp, no i podnosimy sobie na tą samą wysokość, tu na tą samą wysokość, tutaj ten bok na razie zostawiamy. No i tak o, tu robimy sobie oczywiście w taki oto sposób, żeby nam się to wszystko ładnie zgadzało. Tu do tego zaraz przejdziemy. No i teraz robimy tak o, ciach, Sobie to przeciągamy. Tu dodajemy sobie nasze eleganckie płotki. Teraz robimy raz, dwa. Tutaj, proszę Państwa, sobie przechodzimy od dołu, bo tu już nam się zaczyna cała, cały taniec pingwina. Robimy coś takiego elegancko. No i teraz tak naprawdę tutaj odtąd robimy sobie o, w taki sposób. Dwa, e, tu będzie trzy, elegancko, no i cztery, żeby nam się wszystko zgadzało. Tu od dołu oczywiście dostawiamy sobie e, nasze schodki, żeby to wszystko ładnie wyglądało. No i tak o, tu podnosimy sobie troszeczkę wyżej. Ciach, tu podnosimy sobie troszeczkę wyżej. Myślę, że na tą wysokość będzie optymalnie, albo możemy nawet tak podnieść. Wszystko zależy tak naprawdę od tego, jak wam bardziej to pasuje. Tu teraz dostawiamy sobie jeden płotek, drugi płotek, no i tu robimy sobie oczywiście coś takiego, żeby to ładnie nam wyglądało. Elegancko tą część mamy zrobioną, lećmy dalej. Jeżeli chodzi dalej, no to tutaj ponownie sobie zabudowujemy to w taki oto sposób, żeby to nam wszystko wyglądało jak trzeba. Tu robimy sobie wejście, coś takiego. No i tak naprawdę tu podnosimy sobie jeszcze o jeden i tutaj lecimy sobie do góry, o, w ten sposób, żeby nam to wszystko się zgadzało. No i tu oczywiście również robimy sobie taki sam szczyt jak poprzednio, czyli podnosimy sobie klocek po klocku. Tak naprawdę no najgorzej jest z tymi dachami. Naprawdę ja lubię takie domy budować, bo one wyglądają ładnie, ale nienawidzę w nich robić dachu. Jak ktoś chce za mnie robić tutaj dachy, to zapraszam, skontaktujcie się ze mną na Discordzie. Naprawdę, ja wam oddam to, żebyście robili mi tutaj po prostu dachy do tych odcinków, bo mnie szlak jasny trafi. To jest po prostu masakra. Te dachy są najgorsze, bo to człowiek musi tak skakać z lewa na prawa, z prawa na lewa i to się wszystko w oczach po prostu rozwala. Ok, mamy to. Ciach, wszystko się zgadza, tylko tutaj przesadziłem, bo tu powinno być e, tak. No, teraz jest gitara. Teraz jest gitara, tak, tak jak miało być. Tak jest. Tu oczywiście jeszcze muszę jeden dograć do góry. Ok, żeby mi się to wszystko zgadzało. Zgadza mi się? No na oko mi się zgadza, także przejdźmy do lewej strony. Ok, jeśli chodzi o lewą stronę, znaczy o prawą w zasadzie już, no to tu robimy adekwatnie tak samo jak poprzednio, czyli tutaj sobie po prostu to wszystko podnosimy na wysokość trzech kratek. Tu już nawet naprawdę nie musimy kombinować, bo już resztę mamy zrobioną. Więc tutaj już odchodzi nam lwia część tego wszystkiego. Tu robimy sobie standardowo w taki oto sposób, żeby nam się to ładnie, pięknie zgadzało. Jeszcze o jeden do góry, no bo tu wiadomo muszą dojść okna. Dostawiamy sobie okna w taki sam sposób jak poprzednią stronę robiliśmy. Ok, mamy coś takiego. Dostawiamy sobie tutaj w taki oto sposób schodki cobblestone'owe. Teraz dodajemy sobie jeszcze
Nasze schodki do góry nogami tutaj w tym miejscu, żeby to nam atrakcyjniej wyglądało. Ciach, ciach. Tu nie zapominamy oczywiście o naszych półpłytkach, które mają iść w taki oto sposób, żeby tu była przerwa. Elegancko. No to troszeczkę tutaj przesadziłem. O, w taki oto sposób. No i teraz tak naprawdę tu ponownie dostawiamy sobie daszek, ale do zrobienia dachu jeszcze sobie wrócimy, no bo to będziemy sobie robili już na sam koniec, że po prostu już tą najtrudniejszą, znaczy najtrudniejszą, najnudniejszą część zostawimy po prostu sobie na koniec, także tą część również mamy już skończoną. Wróćmy teraz do środka, poróbmy schody i podłogę. Jeżeli chodzi o schody i podłogę, no to robimy bardzo prosto, ponieważ tutaj ja sobie to zrobię co prawda komendą, ale wykładamy to wszystko sobie świerkowymi deskami. U mnie to będzie spruce planks, już widzę. Ok, mam ciach, jest gotowe. Domykam sobie raz, dwa. Elegancko. No i teraz tak o, w tym miejscu myślę jakoś o, tutaj bym chciał mieć wejście. No i to wejście chciałbym, żeby się kończyło tutaj jakoś tak, no ale tu mi troszeczkę to będzie zawadzało i tak dalej, więc zróbmy sobie to troszeczkę dalej. W taki oto sposób. Tu oczywiście zrobimy sobie e, tak o, żeby nam to ładnie wyglądało. Dostawiamy sobie tutaj, e, myślę, w taki oto sposób. Coś takiego. Ciach. Tutaj ponownie dodajemy sobie od dołu ciach. E, Tutaj dodajemy <laughs> sobie teraz w tą stronę skręt. Ok, no i tak. W taki oto sposób zrobiliśmy sobie wejście tutaj na pierwsze piętro. Tu sobie możemy tutaj to zrobić. Zamiast tego wstawmy sobie może ten bal i go pociągnijmy sobie troszeczkę do góry. Mamy to zrobione. Ok, tu sobie domykamy to wszystko, co nam nie jest już potrzebne. Czyli tu sobie wszystko możemy już wypełnić, bo to już mamy zrobione, jeżeli chodzi o spód. No dobra, będzie bez pstryknięcia, bo już nie chcę przerywać w budowaniu sobie. Mamy to gotowe. No i teraz robimy sobie ponownie schody do góry. Schody do góry robimy sobie w tym miejscu. No i tu standardowo, oczywiście, właśnie, będzie tu troszeczkę ciężko to robić, także miejcie to na uwadze, zanim zamkniecie okna, żebyście nie musieli później sobie szyb wybijać. Zróbcie to przed, o, i będziemy mieli tutaj wejście na górę, wszystko nam się fajnie zazębia. Tu oczywiście robimy sobie tak, tu zagradzamy sobie w taki oto sposób. No i tutaj sobie to, no może bez tego, wypełniamy, ciach. No to, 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 to musi być, to musi być, ok. Mamy coś takiego. No i tu będzie to zrobione w taki oto sposób, że będziemy mieli barierkę stworzoną W ten sposób. O. Może troszeczkę niepraktycznie. E, tu będziemy mogli dociągnąć do końca, ponieważ tam będą już szyby, nie? Może troszeczkę niepraktycznie, ale na pewno będzie to wyglądało tak jak trzeba, nie? Także tu sobie ponownie też to już podłogę tutaj wypełniamy do końca, bo tu już nic innego robić nie będziemy. Idąc dalej, możemy przejść w końcu do dachu, czyli tak o, na początku tutaj robimy sobie coś takiego, żeby to nam poznikało ładnie, elegancko, bo nie chcemy tego tu widzieć. Tu możemy o sobie dociągnąć nawet do końca, super. No i teraz jedziemy dalej z naszym dachem. Czyli po prostu robimy sobie po kolei, zrobię tylko jedną część zrobię, dobra, ponieważ nie chcę marnować waszego czasu, a drugą będziemy robili identycznie. Także nie wiem, czy jest sens, żebyśmy po prostu tracili wasz czas. Po prostu zrobicie identycznie tak samo. Ja sobie tutaj tylko pozamykam to, co potrzebuję pozamykać. Czyli tutaj robimy ciach i tutaj robimy ciach. Elegancko. Ok, e, dobrze. To już mamy zrobione. Tu oczywiście również sobie dodajemy ciach. E, ciach. Tu dodajemy sobie od razu belkę w ten sposób. Ok, mamy to zrobione. Dodajemy pyk, pyk. I tutaj oczywiście szczyt. Git. Dobra, i teraz tak o. Od wewnątrz lecimy sobie jedną stronę. W taki oto sposób. Mówię, nie chcę tego, nie, będę, nie chcę robić dwóch, yy, znaczy dwa razy każdej ściany, bo one, te, te, te dachy z obu stron są dokładnie takie same, ty, różnią się tylko tym, że z jednej strony są dwa kominy, ale te kominy wam pokażę potem, jak już pstryknę palcami i wypełnię ten dach, tą najnudniejszą część zrobię, bo no nie wiem, czy komuś chce się oglądać, jak dwa razy robię dokładnie to samo, nie? Tu robimy w taki oto sposób, żeby nam się wszystko... O, stój! Tak o, gdzie? Gdzie? Co ty mi się tu psujesz? Halo, e! Ziomek, ziutek, co ty? Halo! Dobra. Podnosimy sobie tutaj. Mamy to zrobione. Ciach. No i teraz tak o. Tutaj będą okna, więc tu robimy jeden przerwy. Belka na trzy. Tu będą okna, jeden przerwy, belka na trzy i tutaj gdzieś powinna być jeszcze jedna belka na trzy. Tak, tak to powinno wyglądać, moi drodzy. Tu oczywiście sobie pomijamy to jedno miejsce, w którym będą okna. Czyli robimy coś takiego. Ciach, no i sobie dociągamy resztę. W taki oto sposób. Tu będą okna. Już chyba, nie no, będą. Będą, będą. No i ostatni element, czyli przeciągamy sobie tutaj to, ciach, no i dociągamy sobie, robiąc coś takiego. No i z drugiej strony robimy identycznie tak samo, także ja pstryknę palcami, to się zrobi bez sensu, żebyście to oglądali, jak robię dokładnie to samo. Ok, to już mamy zrobione i teraz kominy. Ja sobie zrobiłem dwa kominy, jeden sobie zrobiłem chyba gdzieś tutaj, w taki oto sposób, na trzy, a drugi sobie zrobiłem chyba gdzieś tutaj w tym miejscu.
O, w taki oto sposób, ciach i teraz tak o, tu sobie zrobiłem ciach, ciach i na to jeszcze klapa w taki oto sposób i tak naprawdę mamy dwa kominy, które chciałem tutaj mieć. Jeżeli chodzi o oświetlenie, no to oświetlenie możemy sobie zrobić w bardzo fajny sposób, bo możemy tutaj właśnie, dlatego po to to robiliśmy, żeby tutaj coś takiego sobie móc zrobić, nie? Myślę, że to naprawdę spoko wygląda. Tu oczywiście możemy sobie w tym miejscu zrobić oświetlenie. No i tutaj wtedy robimy na odwrót, nie? Czyli coś takiego, o, i też mamy super to zrobione. Tutaj z kolei możemy sobie dodać w każdym z trzech miejsc, dodatkowo tutaj, no i jeszcze tutaj w tym i w tym miejscu możecie sobie zrobić oświetlenie. Tutaj z kolei jeżeli chodzi o dół, no to stawiamy sobie oświetlenie w tym miejscu, no i drzwi oczywiście stawiamy sobie od wewnątrz. Jeżeli chodzi o oświetlenie w środku, no to w piwnicy to chyba nie muszę wam mówić, że możecie sobie wstawić gdziekolwiek chcecie. Po wejściu na górę oświetlenie możecie sobie zrobić, nie wiem, na przykład tutaj, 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 w takich miejscach, gdzie nie będzie was to za bardzo bolało. Tu jest idealne miejsce po prostu na to, żeby postawić oświetlenie. No i tu nie muszę wam mówić, że po prostu ustawiamy sobie na tych belkach i mamy super doświetlone całe pomieszczenie. Jeżeli chodzi o drzwi, no to drzwi oczywiście z jednej i z drugiej strony wstawiamy sobie świerkowe. No i resztę wypełniamy ciemnymi lub przeźroczystymi e, szybami, także co ja pstryknę palcami i to się wypełni. Ok, i wszystko tak naprawdę mamy skończone. Co więcej, w tym odcinku widzieliście, że był podzielony odcinek na strefy czasowe, czyli mieliście tam pierwszą ścianę, drugą ścianę, trzecią ścianę, czwartą ścianę, później był e, efekt finalny plus e, poprzedni projekt. Dajcie mi znać, czy coś takiego chcecie mieć w każdym odcinku, jeżeli tak, to będę specjalnie dla Was coś takiego dodawał. A teraz zobaczmy, jak to się prezentuje wplecione w krajobraz.
Jak widzisz, w pełni gotowa willa w górach wpleciona w krajobraz prezentuje się naprawdę, naprawdę świetnie. Jak zawsze kwestia tylko dobrania dekoracji do biomu i budynku, który budujecie. Tak jak mówiłem, jeżeli ten projekt Ci się podoba i doceniasz moją pracę, to w tym momencie zostaw w pełni darmową subskrypcję z dzwonkiem, dołączając tym samym do elitarnego grona moich widzów. Będzie to mega pomocne, jeśli dodatkowo zostawisz łapkę w górę i komentarz, na który z przyjemnością Ci odpowiem. Co więcej, możesz również wpaść na mojego Instagrama, Xa i Discorda, do których link znajdziesz w przypiętym komentarzu pod tym filmem. Teraz po prawej stronie ekranu wyświetla Ci się projekt, który budowaliśmy ostatnio i widzisz go również w tle. Z kolei po lewej stronie widzisz film dopasowany przez YouTube specjalnie do Ciebie. Szansa na to, że Ci się spodoba, wynosi aż dziewięćdziesiąt procent. Obejrzyj sobie ten projekt, który wolisz. Z mojej strony to już wszystko i bardzo Ci dziękuję, że oglądasz mnie do samego końca. Życzę Ci miłego weekendu i do zobaczenia na shortsach we wtorek, środę i czwartek oraz na kolejnym odcinku już w piątek. Cześć!